O!
Siemanko! Jesteśmy dzisiaj w Krakowie.
Trochę innym samochodem, ale niestety tamten zażądał małego serwisowania.
A teraz jedziemy w kolejne ciekawe miejsce. A więc zapytajmy ponownie. Kajojada! Jest cel naszej podróży. Idziemy do tamtego kamieniołomu. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy.
Ciekawe, co nas tutaj czeka. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Tu jest jakiś schowek na drewno. Jest zamknięte kłódką. Tu raczej nie wchodzimy. Tu jest jakiś teren. Kogoś tam daleko słyszymy. Pytanie brzmi, czy są to inni turyści, którzy zwiedzają? Albo pracownicy?
Wow. Wiesz co, chciałem przez moment tutaj wchodzić, ale jak widzę to... No tu też są schodki, ale popatrz, jakie jest wyjście na te schodki.
To miejsce wygląda obłędnie. Chyba będę musiał założyć GoPro na głowę. Także siemanko, moja perspektywa.
Siemanko, moja perspektywa.
Jak na razie wszystkie schody są całe. Choć o dziwo niewygodnie się tu wchodzi z plecakiem.
Wchodzimy do góry.
Czekaj, ja zejdę.
Chwytamy się za rury, co?
Czekaj, ja zejdę.
To poczekaj, bo już jestem w połowie schodów. Nie no, te schody wyglądają normalnie. Ja muszę, muszę rękawiczki założyć.
Żałuję, że nie wziąłem rękawiczek.
O nie, ale nienawidzę wchodzić po takich schodach non-stop spiralnych.
Wow. Wielki pojemnik. Siema. Wow. Tu jest fajna dziura.
Siemano. Yeah. To tutaj jest teren starej, starego kamieniołomu. Kamieniołom Liban zajmował się wydobywaniem wapienia już od czternastego wieku. Nazwa pochodzi od żydowskiego przedsiębiorcy Bernarda Libana. Pod koniec dziewiętnastego wieku firma Libana była największą w tej branży firmą w Krakowie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku została przejęta przez niemieckich okupantów i zamieniona w obóz karny służby budowlanej. A taka ciekawostka.
To miejsce jest chyba bardzo często odwiedzane tutaj przez ludzi. Ciągle słyszymy jakieś głosy z daleka. Nie wiem, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. W końcu nikomu nie robimy krzywdy. <laughs> Ewentualnie sobie, hehe.
Haha. Dobra. Rękawiczki założone. Możemy się poruszać. Tu mamy jakiś taki zlot. Tu coś spadało. Nie, tu coś wrzucali. Tu coś wrzucali i to się rozdzielało. Nie wiem, czy widać pomiędzy tymi dwoma silosami. Możemy się przejść tędy. A tu jest dziura. Wow. Dobra. Fajnie byłoby wejść też zaraz tam. Na razie to chciałbym przejść tu. Fajnie. <laughs> No dobra. Tu już nic nie ma ciekawego. Pójdziemy na dół.
Potem musimy znaleźć drogę tam na dół. I może gdzieś tam jeszcze coś jest? Między tymi drzewami? Zobaczymy.
No i koniec. Prawie jak w Gothicu. Siema. Ale mi muszą stać włosy, nie?
Nie, trochę.
<laughs> Bąk. Odejdź, bąku.
Nie łatwo, to sobie samo wyjdzie.
Za to się lepiej nie trzymać. Tu całe lata. Ostra blacha. Tu, tu, tu w ogóle. O. Spoko, spoko. Tu się mam czego złapać. Luzik. Trzeba sprawdzać, bo kurde, no nie powiem, tu mnie dzieli od ziemi dobre parę metrów. Czego się nie robi dla ciekawych ujęć i odrobinki adrenalinki. <laughs> No po tym się już boję chodzić. Dobra. Hmm. To się domyślam. Hmm. Chciałbym wam pokazać widok stąd tutaj. I te drugie schody. Oho, ho. Dobra. Nie ma co. Czekaj, kajjojada. Tu. Lęk wysokości mówi siema. Uuu. Nie no, tego już było za dużo.
Także tyle. No jeszcze jeden spokojnie.
Tam widać wszystko zalane. Masa jakichś bagiennych. Ło, tu były schody. <laughs> Były. Witam GoPro, ustawię was tylko. Dobra. I lecimy dalej. No generalnie tu jest ta cała woda. I masa wody, masa bagien i różnych takich śmieci. No niestety. Hmm. Korci mnie, żeby na to wejść tutaj, tak, ale nie ma nawet gdzie, bo wszędzie woda. Także myślę, że idziemy dalej tam. Tam są kolejne jakieś budynki. Tędy jest jakaś ścieżka. Uwaga, kolczaste krzewy.
Ach, jesteśmy.
Okej. Ciekawe. Oho. Tu były schody. Były. Kurczę, no nawet nie ma gdzie nogi postawić.
To wygląda jak te w obozach koncentracyjnych takie płoty na prąd czy coś.
Tam jest jakaś ścieżka kolejna. Tam zaraz się udamy. Najpierw zwiedzimy to. Tutaj w ogóle był jakiś główny szlak i płot pomiędzy tym. Widać właśnie, chyba był pod napięciem, no bo właśnie są te takie śmieszne dinksy. Nie wiem, jak to nazwać. O, fajnie, fajnie. Hmm, no korci, korci. Żeby tam wbić. Nie mam butów odpowiednich. Te są tak
Nie weszła jest!
niby przyczepne, ale nie do końca. No i rękawiczki też jakoś nie są najlepsze. To co, wbijamy. Siema. Dobra. A u mnie było trudniej. O.
Okej. No, za dużo to tu nie ma. Jest miejsce na ognisko. Nawet jakieś pseudo siedzenia. Dużo graffiti. I siema.
Siema. Dziurawy dach. Ziomek. Siema maska. O Boże, ale się wystraszyłem. O! Zawał. No patrz, a tam ktoś macha, a to ona. Nie wolno tak robić.
Znowu ciężkie wchodzenie pod kamienie. Ale rymuję i tego nie czuję. Heck yeah.
Czemu zawsze wchodzisz tą ciężką drogą?
Bo lubię ciężkie drogi.
Masło maślane. Co? Idę stąd.
Ło. No.
Ło! Ale widok. Niby nic takiego, ale fajnie tu jest.
Ciekawe miejsca mają to do siebie, że są ciekawe. <gasps> O, rękawiczko, nie opuszczaj mnie. Jakbyś zleciała tam na dół, to byłoby nieciekawie. Da.
Ja coś czuję, że my tam jeszcze dzisiaj zawitamy.
Znalazłem idealne drzewo na łuk. Idealne.
Wchodząc tutaj, trochę obawialiśmy się, że tak powiem, o jakiegoś gościa z psem czy coś. A właśnie w tym miejscu, tam na dół pobiegli dwoje biegaczy. Tylko skąd oni się tu pojawili? Może przeszli przez ten płot.
A, cmentarz. Oby nie dla zwiedzających to miejsce. <laughs> Sprawdźmy jeszcze widok stąd. O, stąd będzie widać wszystko fajnie.
Tam pobiegli biegacze.
Tam jest ten kamieniołom, w którym byliśmy. Fajnie go stąd widać.
Idziemy w lewo.
Ale tam chyba jest przejście. Tak, tam będzie przejście.
Yeah. No, tutaj czuć przestrzeń. Ło, aż się zakręciło w głowie. <laughs> Najszybsze wchodzenie na kopiec Kreta, jakie widzieliście w życiu. Siema. O, proste, że tak. To już.
Weszliśmy właśnie teraz na kopiec Krakusa. Są tu naprawdę fajne widoki. Jak zresztą przed chwilą, czy za chwilę będziecie mogli zobaczyć. Coś pięknego. Naprawdę gorąco polecamy, zachęcamy do odwiedzania tego miejsca. A i przy okazji można zwiedzić tutejszy kamieniołom i Kraków w całej swojej okazałości. No i co? Idziemy w dół. Wracamy. Kończy się chyba tutaj nasza przygoda. I to już jest koniec. Byliśmy tam. Pozdrawiamy serdecznie tych pozytywnych ludzi. Ostatnie ujęcia tutaj z góry na nasz kamieniołom. Serdecznie dziękujemy Wam, że zechcieliście obejrzeć ten odcinek do końca. Zapraszamy na naszego Facebooka, na Instagrama oraz na TikToka. Tak, na TikToka.
Zapraszamy do subskrypcji, komentowania i do lajkowania filmów. Dodaje nam to motywacji, energii i... I czego?
I więcej ciekawych miejsc!
Dokładnie! Niby tak fajnie wszystko, niby tak fajnie. Pójdziemy na dół grzywa. E, tam jest płot, tam będzie zejście do samochodu grzywa. E, będzie dobrze grzywa, znajdzie drogę grzywa. Zaraz zobaczymy, zaraz się okaże, czy będzie tak ho, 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 ho.